Witajcie. Postanowiłem Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda CyanogenMod dwanaście na L G G trzy. Będzie krótkie, krótki przegląd. Jak widzicie, tutaj mam już jakieś powiadomienia i tak jak to jest w lizaku, można je usunąć. Oczywiście ustawienia. Jest ich mało. Szczerze, oryginalne oprogramowanie od L G oferuje tego więcej troszeczkę. No ale to jest beta. Jest bardzo szybkie. E, tu jest oryginalny launcher, e, z Cyanogena, więc, e, nic nie zmieniałem. Bateria wydaje się być, e, porównywalnie jak na stoku. E, duża zaleta. Jest bardzo, bardzo szybki. Naprawdę stokowy ROM L G jest szybki, ale czysty, e, czysty jest bardzo, bardzo, bardzo szybki. Jak widzicie, wszystko działa. Znaczy, może inaczej. Nie do końca wszystko działa, e, bo to jest beta, więc przy pierwszym uruchomieniu nie mogłem złapać sieci, bo nie prosił o PIN. Dopiero po restarcie, e, złapał sieć po wpisaniu PIN-u. E, tu jak widzicie możemy sobie status bar ustawić. E, co ciekawe, posiada ten ROM, e, budzenie, mm, palcem, tak jak w oryginale, ale tylko budzenie. Wygaszenie owszem, ale tylko tutaj, czyli w sumie tak samo jak w nowej, ale wybudzić możemy. Oczywiście skrót do aparatu. E, co ciekawe, skrót do aparatu działa dopiero tu. On mi każe wybrać. Jak widzicie. Nie powiem wam, jakie robi zdjęcia, bo po prostu nie wiem. Kolejne powiadomienie. Ciężko mi powiedzieć, jakie robi zdjęcia, bo jeszcze nim nie robiłem, ale wydaje się, że jednak gorzej niż, e, zwykły stokowy aparat. E, ale to tak jak mówię, napiszę na tym na pewno na Twitterze, e, co i jak. Widzicie? Tutaj jest. Ciach, ciach.
Co ciekawe, w porównaniu do stokowego ROMu od L G, w stokowym też jest oszczędzanie energii właśnie nie L G, tylko stokowe z Lollipopa. Tak na dobrą sprawę, porównując, to jest ten sam ROM, tylko po prostu z nakładką L G. Kompletnie nie widzę różnic w ustawieniach i całej reszcie. Jak widzicie, no to mamy godzinę siedemnaście ekranu, osiemdziesiąt procent baterii. Powiedzmy tak pół na pół Wi-Fi z trzy G. Jak widzicie, wszystko jest normalnie. No i oczywiście Tweetings. Znowu to samo, mieli poprawić, nie poprawili. Cóż, szkoda trochę. To będzie trzeba zwykłego Twittera. Tak jak mówię, ROM jest piekielnie szybki. Widziałem tylko jedną krótką, znaczy może nie taką krótką po włosku, więc macie dzisiaj po polsku chwilę. Tak jak mówię, dawno nic nie nagrywałem, więc może się okazać, że mój głos jest nie taki jak powinien, ale generalnie mm, potestuję sobie go jeszcze troszeczkę, bo widzę, że, że chyba warto jednak przynajmniej przez jakiś czas popatrzeć co i jak. Nie mam za dużo aplikacji załadowanych, bo po prostu jest od wczoraj wieczorem, nie miałem czasu. Tak jak mówię, potestuję, dam jeszcze znać, może nawet coś napiszę, jak znajdę chwilę. To jeszcze jest jeszcze taki feature. Oczywiście jak nie chcę, to mi się włącza, a jak chcę, to nie. No i jak zwykle, jak w przypadku aparatu. Aha. Ciekawe. O, no właśnie. Tu widzicie, jest Można bardzo szybko wejść. Dialer. To by było na tyle. Króciutko pokazałem Wam, jak to się prezentuje. Google Now oczywiście działa. Są karty. No i to na tyle. Dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, że zobaczyliście, jak to działa. Tak jak mówię, jak wgram kolejną wersję, to dam znać. Dodatkowo w tej wersji nie działa mikrofon przy używaniu zewnętrznych aplikacji, na przykład połączenie głosowe w, przez Hangout czy WhatsAppa. Niektóre ustawienia potrafią po prostu wyjść z niewiadomej przyczyny. Widzę, że o, Tweetings też nie bardzo coś tu działa. Tak, muszę powiedzieć, że na razie ROM sprawuje się całkiem w porządku poza tą jedną aplikacją. Zobaczymy, jak będzie dalej. Tak jak mówię, jak wgram nową wersję, jak poprawią, to dam Wam znać. To by było na tyle. Dzięki. Trzymajcie się.